И волна, волна на поле, где наезд, где на шторы. Я не Тори, Эймос, не читаю Торы, повторю.
Who took the bomb?
Może chcesz się napić? Ja poproszę gazowaną. Al, albo nie, nie gazowaną. A, albo nie, macie tu jakiś energetyk?
The second out loud.
Czy to nie za wcześnie na ożenek?
Czyli teraz to jest moja wina, że mnie zdradziłeś, tak? Ja takich rzeczy nie zapominam i zapominać nie zamierzam. Ja ich tutaj wszystkich najchętniej z gównem zjem na śniadanie, niech no tylko kto spróbuje. Jezus, no powiedz mi w końcu, jak wyglądam. Jestem w ciąży!
Z kim?
No właśnie nie wiem z kim. Spoko, luz.
Każdemu to się może zdarzyć, mnie też się to czasami y, zdarza, wiesz, to jest... Tak, jakby się to powiedzieć, no, y, ja miałem taką sytuację z moim bratem, wiesz, myśmy kiedyś...
Mnie za rękę szmata złapała, syczy jak żmija, mówi, ty co, całkiem ocipiałaś? Czy kiedykolwiek ktoś cię tu bił? Czy kiedykolwiek tknął cię tutaj kto palcem?
See you later. See you later. See you later. See you later.
Ty nie chcesz być Polką?
Jestem Polką jak jasna cholera! Zapytaj się Olafa!
Sí, sí, es poca, es poca.